Siemka, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku z SimCity. Tak więc jesteśmy z powrotem w stolicy. No i dzisiaj postaram się, aby mieszkało tutaj ponad 14 tysięcy mieszkańców, aby ulepszyć ratusz i postawić, dodać Wydział Użyteczności Publicznej, to się chyba tak nazywa, tak, Wydział Służb Użyteczności Publicznej, bo dzięki temu będę mógł inaczej, prawda, zdobywać wodę i mieć oczyszczalnię ścieków w regionie, także nie będę miał aż tylu zanieczyszczeń. Muszę również zmonitorować to, co się dzieje w wysypisku, gdyż nie podoba mi się to, jak mało śmieci jest zbieranych, a co prawda 3 ciężarówki już tutaj są. Także może dodam jeszcze jedną, aby być pewien, że nic złego się nie dzieje. Także są w ogóle jakieś problemy w szkole, jak widzę. Sale szkolne są zapełnione. No dobra, w takim razie dobuduję jeszcze jeden moduł do szkoły. Raz dodam autobus, żeby dzieci szybciej przyjeżdżały. Bo teraz pojemność całej szkoły to 750, na 710 uczniów w ogóle. Dobra. Bardzo okej. O kurde, wody nie ma, tak? Spoko, w takim razie wybuduję gdzieś pompę, która teraz na tą chwilę będzie zaopatrywała całe miasto. Natomiast wydaje mi się, że zacznę budować kolejne osiedla. Zbuduję kolejne osiedla, tylko że kurde, to zapotrzebowanie na przemysł jest tak ogromne. Dobra, jeszcze tutaj dodam przemysł i tutaj. Natomiast niebawem będę chciał, aby... Znaczy stworzę takie miasto bardzo przemysłowe gdzieś tam. I właśnie na tamtej mapie skupi się większość zakładów. Dobra, ulepszę tą ulicę do średniej gęstości. No i zaczynam planować nowe osiedla. Wydaje mi się, że będzie bardzo podobne do tego, które jest tutaj, wręcz lustrzane odbicie. Ale będzie ciut mniejsze, gdyż będzie miało tylko takie trzy części.
O, dokładnie coś takiego. Także w obrębie tego miejsca wprowadzą się teraz ludzie. Na jednym tym kwadraciku umieszczę przemysł, a na reszcie oczywiście strefy mieszkalne. Także jedyne, co mi zostało, to czekać, aż to się wszystko ładnie rozwinie. Umieszczę jeszcze aleję. Co prawda, kurde, teraz przeszkadza mi w połączeniu z tym skrzyżowaniem drogi ta wieża ciśnień, ale na razie nie będę jej usuwał. Najwyżej zrobię to później. A, i zerknę na popyt, co i jak. Okej, widzę, że najwięcej potrzeba średnio zamożnych, także parki w tym miejscu to obowiązkowo powinny powstać. Więc standardowo pomiędzy ulicą a aleją umieszczę park. Nie dość, że fajna ozdoba, to jeszcze umili mieszkanie obywatelom miasta. Okej. No coraz lepiej to wygląda. A, i podjąłem już decyzję, co umieszczę niebawem tutaj z zabytków, tak więc nad morzem, tak jak ktoś z was mi zasugerował, postawię operę w Sydney, ze Sydney. Zrobię tutaj coś bardziej reprezentacyjnego, będą te tereny zielone, jakieś tam parki i inne pierdoły. No, postaram się, żeby wyszło to bardzo dobrze. No i ta opera właśnie tu się znajdzie, co prawda ona, jak widzę, zaraz sprawdzę. A nie, jeszcze nie mogę jej tutaj postawić, ale ona jest dość duża, także będzie potrzeba na nią sporo miejsca. Zapomniałem, że powinienem również umieścić, znaczy planować już, co zrobić z transportem, ale transport jeszcze zaczeka z racji tego, że najpierw wolę się zająć... Nie no dobra, usunę tą wieżę ciśnień po raz kolejny, ale mam ku temu powód. Dobra, i postawię ją tutaj. Będę pewny, że już jej nie ruszę. Bo chciałbym, aby ta aleja tutaj była O tej samej wysokości co ta, która jest już wybudowana. No i więc będę teraz kombinował chyba. Niestety. Aha, no dobra, to nie było takie trudne. <laughs> Nieważne. Spoko. Okej, więc wydaje mi się, że ten wjazd do miasta nie jest taki bardzo brzydki. Co prawda tutaj z tego terenu niech on będzie pusty, no w obrębie tych ulic, więc usunę tę małą strefę i zburzę ten domek, żeby tutaj nie przeszkadzał zbytnio. Mógłbym może dolepszyć jeszcze ten park. A nie, nie mogę, bo już tutaj nie będzie miejsca. No nieważne, nie będę przedobrzał, tak jak jest, jest w miarę w porządku. I może tutaj jeszcze umieszczę te parki, one są tanie i w tej sytuacji finansowej mojego miasta mogę sobie na nie pozwolić. Natomiast jeszcze to jest bardzo fajne, niektóre z nich mogę wyłączyć. Na przykład ten tutaj. No ale nie zmieniam swojego wyglądu i po prostu służy jako tylko i wyłącznie ozdoba. O, mogę postawić dom burmistrza. Spoko, w takim razie zrobię to, tylko że teraz znów się będę zastanawiał wieki, gdzie go umieścić. Ojej. Czy to na nowym osiedlu, czy to na starym. Nie no, chociaż tutaj zaczęły się budować kamienice i taki mały domek wśród kamienic będzie wyglądał po prostu śmiesznie. Także umieszczę ten dom burmistrza w tym miejscu. No i teraz epidemia zielonych emotek rozeszła się po całej stolicy. Jak miło. Zbuduj prom. Na drodze jest więcej samochodów niż ludzi. Weźmy autobusy i już. Wiecie co, czasami to nie jest prawda i tych korków nie ma tak dużo. Co prawda tutaj, nie, tutaj jest inaczej, tutaj są te korki. Faktycznie, ich jest dość dużo, ale tutaj się coś musiało pewnie zepsuć albo zbugować. Bo one wszystkie zakręcają w tym miejscu. Tak więc przewinę czas i zobaczę, jak ten korek się rozładuje. Bo tak troszeczkę dziwnie to wygląda, że żadne nie jadą tutaj. Wszystkie w tamtą stronę. No bez kitu. Jadą stamtąd, żeby zawrócić w tym miejscu.
Okej, ale już przyspieszyłem troszeczkę czas i jak widzę, coraz więcej osób się tutaj wprowadziło. Zrobię jeszcze strefę mieszkaniową tutaj, przy tej alei i no i poczekam, aż się rozbuduje, bo naprawdę już chcę usunąć tą rurę odpływową ścieków, gdyż ona tutaj nieźle zanieczyszcza i gdy w przyszłości będę chciał na tym terenie postawić coś innego, na przykład nawet domy dla tych najbiedniejszych, to ten teren musi być czystszy, bo będą mi strasznie chorować. Aby jeszcze zapobiec zanieczyszczeniom, dodam kolejną karetkę. Znaczy jest to pierwsza karetka, więc zminimalizuję ilość chorób, gdyż ta karetka będzie jeździła częściej i docierała do innych, bo jak widać tutaj simowie chorują troszeczkę. Okej, w ogóle nie ma przestępstw, policja sobie dobrze radzi. Straż tak samo. Nie no, jeszcze z autobusami jeszcze troszeczkę poczekam. Bo to rozplanowanie przystanków muszę zrobić, gdy już miasto będzie troszeczkę bardziej rozwinięte. Dobra, wiecie co? To ja będę może planował sobie teraz dalej, bo... No tak, już w tym miejscu będzie plaża. Od tego miejsca może być jeszcze jakiś mały obszar, gdzie właśnie będzie strefa zielona czy coś takiego, ale to już są takie naprawdę szczegóły i zajmę się tym później. Więc dobra, przedłużę to osiedle. O, niech będzie takie. No i tutaj pociągnę jeszcze aleję. No i zrobię takie zaokrąglenie, takie samo jak jest w tym miejscu. Od razu skorzystam z okazji i to samo zrobię w tym miejscu. Samo zrobię w tym miejscu, tylko tutaj jest coś nie tak. To nie wygląda tak jak po tamtej stronie. I się dziwię dlaczego. Aha. Czyli po prostu po tej stronie jest szerzej. Spoko. I w takim razie tak samo zrobię tutaj. Tylko już wykorzystam aleję średniej gęstości.
Usunę tą drogę i wprowadzę małe zmiany. No i okej, już od razu fajniej. Tylko że tutaj usunę te ulice, bo one są niepotrzebne w tym miejscu. Zupełnie niepotrzebne. I zrobię wyjazdy o, w tych miejscach. Wypadałoby również połączyć te dwie aleje. Więc zrobię to w ten sam sposób jak pozostałe, chociaż nie. Tego się nie zrobi w ten sam sposób z racji tego, że tu będzie normalne skrzyżowanie. Gdyż tamta aleja będzie biegła w tą stronę. Dobra. Także strefy są. Tutaj można zasiać troszeczkę drzew. I zerkając na popyt, no faktycznie, nadal jest potrzeba tych średnio zamożnych, także parki dodam, albo ulepszę te istniejące. No, da się, także to zrobię. Dobra. Dobra, tyle parków już na chwileczkę wystarczy, bo nie chcę przesadzić, żeby nie spamować nimi aż tak bardzo. Dobra, tutaj znów dodam zieleń pomiędzy fabrykami a osiedlami i sklepami. Dobra, także... Nie no, jakoś to z lotu ptaka wygląda. Całkiem przyzwoicie. I teraz ja też myślę... No gdzieś w tym miejscu na pewno będzie dworzec i jakaś taka luźniejsza strefa. Natomiast tam dalej, w tym miejscu tutaj, strefa komercyjna i ta opera.
No ale kurde, wprowadzajcie się szybciej, bo chcę mieć 14 tysięcy mieszkańców, czy tam 15. No tutaj też mogę dodać strefę, póki co. Bo wiecie, nie chcę naraz rozwinąć całego miasta, bo później po prostu nie będzie co robić, więc staram się skoncentrować na jednym miejscu, później przechodzić do następnego i tak dalej, i tak dalej. Wtedy łatwiej się to wszystko ogarnia i o wiele milej się gra. Również co mi się bardzo nie podoba w SimCity, to jest to, że drogi, które są położone przy nierównościach, gdy się oddali obraz, jakby zapełniają się ziemią, że ziemia je kryje. Tak jak ta autostrada teraz po prawej stronie. I to jest dość wkurzające. Mnie to bardzo wkurza z racji tego, że no to nieładnie wygląda bardzo. A co ze strażą? Wszystko jest w porządku. Zero spalonych budynków. Co oni chcą? Aż się dziwię, że jeszcze jest nadwyżka w tym mieście, ale spoko. Później w ogóle tutaj nie będzie elektrowni, znając życie. Okej. Także przyspieszam czas i teraz te ciężarówki podjechały, simowie się wprowadzają. Tutaj też mogę umieścić domy. A będą na plaży, ale co z tego. I tak to zniknie niebawem. Jedyne co chcę zrobić, to po prostu dodać ten wydział do ratusza. I zająć się zanieczyszczeniami, które mnie nurtują tutaj. A, tutaj się wytwarzają takie korki, gdyż tu są strefy komercyjne i te samochody muszą też jakoś tutaj zawrócić, aby dojechać z tego prawego pasa. No tak, one tutaj zjeżdżają też. I wyjeżdżają. To teraz bardzo dobrze to rozumiem. I dlatego nie polecam wam budować aż tak wielu budynków przy alejach, gdyż one się wtedy sztucznie korkują. Te aleje właśnie powinny być takimi obwódkami, obwodnicami. Wtedy o wiele lepiej to funkcjonuje ze sobą. No właśnie. Mogę zrobić kolejny wyjazd w tym miejscu i jeden w tym.
Dobra, ulepszę ratusz. Już na szczęście mogę. I o, nawet fajerwerki się pojawiły, jak miło. I postawię Wydział Służb Użyteczności Publicznej. No, fajnie ten ratusz teraz wygląda. Będę jakoś rozbudowywał, żeby był jak najbardziej rozłożysty i zajął cały ten wolny teren. Z racji tego, że już mogę postawić oczyszczalnię ścieków, to ją postawię, tylko że w jakimś takim miejscu, obok którego będę mógł umieścić również miejsce poboru wody. I chyba na plaży tego nie zrobię. Bo kurczę, chciałbym, żeby ona zachowała swój urok. Chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Tutaj będą wieżowce. Jeszcze więc nie ma zbytnio na to miejsca. Na serio, nie ma tutaj miejsca na to. Haha. Dobra, wiecie co, zrobię to w ten sposób. A z tego, że już ulepszyłem część, znaczy ulepszyłem ratusz, to mogę paru mieszkańców stąd wykurzyć. To miejsce zastąpię strefą komercyjną, natomiast tą strefę po prostu zniszczę. Tylko najpierw powinienem właśnie zniszczyć te strefy inne. I wybuduję tutaj na wolnej przestrzeni. O, przez to ta droga będzie niepotrzebna. Wybuduję oczyszczalnię w tym miejscu. O, dokładnie w tym. Tutaj będzie dość zanieczyszczona woda i ja mam... Doskonale o tym wiem, natomiast... Dobra, wody póki co tutaj nie będę stawiał, bo się nie zmieści i tak. Ale ta oczyszczalnia powinna tutaj naprodukować troszeczkę wody gruntowej i wtedy postawię tutaj też również pobór wody. Także tą rurę odpływową skasuję, żeby już więcej brudu tutaj w tym moim mieście nie tworzyła. Umieszczę tutaj lasy, żeby wchłonęły Niepożądane substancje. No i wrócę na to miejsce w strefy komercyjne. Albo wiecie co? Niekoniecznie, bo przez to, że są strefy komercyjne, to jest potrzeba więcej przemysłu, a póki co nie chcę sobie na to pozwolić. Czy ja już mam? Aha, jeszcze nie mam. Jeszcze nie mam Wydziału Transportu, także no jedyne, co mi teraz zostało w tym mieście, to je w jakimś stopniu rozwijać. Tak więc dobra. Będę stopniowo dodawał jakieś osiedla, żeby więcej ludzi tutaj zamieszkiwało. Przy czym ulepszę drogi na tej średniej gęstości. No to samo zrobię w tym miejscu. A tutaj coś jest nie tak. No tak. To się dzieje, gdy się nie buduje prostych dróg. Teraz już powinno być wszystko w porządku. Tylko skąd w ogóle ta linia dziwna wychodzi? Tego nie wiem. Dobra, zrobię taki i nie będzie żadnego problemu. Nie, bo tutaj nie ma żadnych nierówności. No come on. Nie, no wszystko jest okej tu. Równiutko. Także nie wiem, jakieś dziwne, dziwne linie. Tak, w każdym odcinku muszę na nie narzekać. Ale niestety, są bardzo pomocne, a czasami z tej pomocy tylko im nazwa pozostaje.
Okej. Tak więc w tym miejscu wybuduję osiedle. Pociągnę tę aleję dalej i tutaj przydałoby się coś innego. Także zrobię kolejną aleję. No i w tym miejscu będzie się już zaczynało coś specjalnego. Nie mam pojęcia, co to będzie. No ale na pewno teren tej opery. No i nie będzie tutaj żadnej regularnej siatki ulic ani niczego podobnego. W sumie przydałoby się też umieścić gdzieś dworzec kolejowy, nawet dwa. No ale też mi tutaj będzie na pewno czekało parę przebudów, także wszystko przede mną. Usunę te strefy, przy których nic się nie może zbudować. Bo powodują tylko i wyłącznie nieporządek. O. I w tym miejscu zamiast domów niech się budują sklepiki, żeby wszyscy mieli co jeść. Kolejna rura odpływowa. Nawet nie wiedziałem, że się tutaj znajduje. Okej. O, ciekawe, czy ktoś w ogóle protestuje pod ratuszem. Protestują, jak miło. Sprawdzę w takim razie zanieczyszczenia powietrza. Okej, tutaj są. Są to same zanieczyszczenia powietrza i kurde, nie mam pojęcia, skąd one napływają. Nie ma tutaj żadnego miasta. I powiedzcie, czy to jest normalne. Wszędzie tak jest? No to takie dziwne, jak mam być szczery. Nawet całkiem spore one są. No bo okej, zanieczyszczenia ziemi mogą być, wiadomo. Ale powietrza bardziej w tym miejscu. Jeszcze zobaczę mapę zarazków, jeżeli to znajdę, bo te symbole nie są zbyt zanieczyszczenia. Aha, wszystkie wywołane zanieczyszczeniem powietrza, ale no to jest dziwne, że tylko niektóre domy się na to łapią, a reszta tych zanieczyszczeń nie czuje. No ale to chyba się tak zmienia po prostu. No i te małe domy. Ktoś właśnie mi powiedział, że z tych małych domów i tych kominów po prostu wytwarzają się zanieczyszczenia, bo te domki nie są ekologiczne, więc może to jest prawda. Może to jest prawda. A wiecie co? Tak właśnie, a propos ekologii, mogę dodać stacji ładowania aut Nissan Leaf. Tak, pytaliście się mnie o to, także mogę to zrobić. I to powoduje, to jest DLC, które powoduje, że w mieście dzięki tej stacji pojawią się Nissany właśnie takie. I one chyba teraz powinny wyjechać.
No i właśnie to zrobiły. Jakiś sobie jedzie tam dalej. Także jak widzicie, wszystko działa jak należy. Dobra, ja już się z wami żegnam, mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapki w górę, mile widziane, a jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco.